Zza kulis w Chilli Zet.
Uważasz, że medycyna estetyczna jest potrzebna? Bo dzisiaj lekarz stomatolog ma też w swoim ręku możliwość stworzenia czegoś nie tylko z perspektywy tej takiej, powiedzmy, twardej, ortodontycznej, ale z tej perspektywy estetycznej.
Tak. Wiesz co, czy jest konieczna? Jest na pewno bardzo pomocna i jest często taką wisienką, taką kroplą ostatnią do dopełnienia pełnego efektu. Bardzo wielu pacjentów z różnymi problemami zgryzowymi, z różnymi asymetriami, których na przykład się nie da już ortodontycznie wyleczyć, ponieważ jest to już jakaś morfologiczna wada, nie chce decydować się na różnego rodzaju operacje i tutaj leczenie ortodontyczne i na koniec właśnie medycyna estetyczna, czyli wolumetria starannie zaplanowana, działa cuda. Mamy piękne metamorfozy twarzy, w których pacjenci odzyskują brodę, której nigdy nie mieli, a nie wynika to między innymi tylko z tyłozgryzu, ale również z takiej innej budowy. Zapadnięte policzki, które powodują, że człowiek zawsze czuje się, jakby był smutny i przed chwilą płakał, czy Dolina Łez, która zresztą taka nazwa nawet sugeruje, że często płakaliśmy i jesteśmy niewyspani. Ta medycyna estetyczna teraz bardzo jest na wyciągnięcie ręki wszędzie i wielu ludziom kojarzy się z wypełnianiem ust z botoksem.
No właśnie, i to jest moment, do którego chciałem dojść, bo chciałem zapytać, czy uważasz, że współczesny świat jej trochę nadużywa, bo kiedy patrzymy na te właśnie stereotypowe kwestie związane z medycyną estetyczną, to widzimy, no właśnie,
<laughs> No widzimy tak. To znaczy, wiesz co, zależy gdzie patrzymy, <laughs> tam widzimy różne rzeczy. Natomiast całym jakby clue leczenia i wykonywania planu leczenia i polepszania wyglądu pacjenta jest dobre planowanie i fakt, żeby nie zmieniać rysów twarzy danego pacjenta i nie zmieniać pacjenta, a powodować, żeby wyglądał w swoich rysach twarzy po prostu lepiej, żeby wyglądał na bardziej wypoczętego, na mniej smutnego, na przykład też młodszego, bo dlaczego nie? Często mamy pewne asymetrie, które wyrównujemy. Często mamy pacjentów z różnymi problemami, których nie jesteśmy w stanie w żaden inny sposób rozwiązać. I jeżeli jest to naszym problemem, jeżeli jest to nasz kompleks, no to absolutnie jestem zwolenniczką, bo widzę, jak to zmienia pewność siebie wielu osób.
kompleks jakiś. Czyli medycyna estetyczna tak, ale jako narzędzie, które może pomóc, a nie wpłynąć.
Dokładnie.
A miałaś kiedyś styczność z jakimś pacjentem, który miał, albo pacjentką jakieś objawy dysmorfii, że obojętnie co zrobiłaś, to było nie tak i że jak wstrzyknięcie kwasu to więcej, jak zrobienie zębów to też bielszych. Czy są tacy ludzie?
Są tacy pacjenci, oczywiście. Często też odmawiam często wykonania różnych procedur.
No właśnie.
Śmieję się, mówię, że to jest to mało marketingowe, bo przyjechała pani tutaj 300, 400, 500 kilometrów zrobić usta, a ja powiem, że nie ma sensu ich robić, bo są piękne.
Czyli lekarz ma prawo moralne do tego, by odmówić.
Oczywiście, oczywiście, że tak. No to nie jest, to my jesteśmy, bierzemy odpowiedzialność za pacjenta i za nasze efekty leczenia. I jeżeli naprawdę, nawet nie chodzi o wskazania, ale jeżeli moje poczucie estetyki się nie godzi zupełnie z tym, czego pacjent oczekuje, to jest tak szerokie spektrum, szeroka ilość możliwości, jakie pacjent może wybrać, że nie chcę brać na siebie odpowiedzialności tego, że robię coś wbrew sobie.
Czy nie wstrzykujesz po raz dziesiąty czegoś, nawet jeżeli ktoś tego bardzo chce?
Nie, absolutnie nie.
A jesteś zwolenniczką tych zmian w prawie, które w tej chwili nadeszły z perspektywy tego, że nie każdy może łapać za strzykawkę w kontekście medycyny estetycznej?
Na pewno tak, bo widuje się tych powikłań sporo, aczkolwiek nie chcę tutaj banować tak zupełnie całego tego środowiska, bo te zmiany, które zachodzą, mają też obejmować kosmetologów, którzy nie mogą robić różnych procedur, którzy są po pięcioletnich szkołach. Nie mówię teraz o medycynie estetycznej stricte, ale o kosmetologicznych swoich działaniach. Natomiast jeżeli chodzi rzeczywiście o stricte o to, o czym wiedzą laicy, czyli kosmetyczka nie może na przykład wypełniać ust czy robić wolumetrii, no to jestem absolutnie za. Ponieważ jeżeli wszystko jest dobrze, to jest wszystko dobrze i oby było dobrze. Natomiast jeżeli mamy jakieś powikłanie, a takie są bardzo możliwe, no to tutaj możliwość, ta wiedza, w jaki sposób pomóc pacjentowi jest niezbędna.